Spoilery.
Witaj w Sword Art Online.
Sword Art Online to najlepsza gra świata.
To najlepsza gra świata.
Nie wyjdziecie stąd, póki nie przejdziecie 100 pięter.
Kurwa.
Kiedy się
Haha, większość z was to faceci, a jak zginiecie w grze, to w realu też.
Chodź ze mną, będziesz śmiesznym przydupasem.
Właściwie myślę, że mogę być ciekawą postacią.
Morda, Klein. Wróć, jak będziesz głównym bohaterem.
W 2 miesiące zginęło 2000 ludzi.
Zginęło zbyt wielu, więc waszym jedynym celem jest teraz nie zginąć. Boże, zginę tu.
Wypij miksturę.
To koniec. Kres mojego żywota.
Pij jebaną miksturę.
Powiedz moim bliskim, że ich kocham.
Wypijesz w końcu tę miksturę?
Blech.
A. Czemu nie wypiłeś mikstury? Jebać, sam to zrobię. Ha. O. A.
O mój Boże, chcę mieć z nim być.
Kim on kurwa jest?
Czarnym szermierzem.
Chyba kurwa nie.
Jakim cudem stał się takim koksem?
Nie jestem koksem. Brakuje mi już tylko szablonowej dziewczyny. Może to ty?
Chyba mogę.
A może to ty?
Jestem dzieckiem.
A może to ty?
Jestem bezużyteczna jak jeż w fabryce kondomów.
A ty, panno Makcyc?
To nie tak, że cię lubię czy coś, głupku baka.
Bingo. Cześć.
Cześć.
Co powiesz na ślub?
Okej.
Co powiesz na seks?
Okej. Będziemy mieć dziecko.
Matko Boska, nie.
Zobacz, co znalazłam.
To chyba kurwa jakiś żart.
Zatrzymamy ją?
Nie.
Ale ja chcę...
Nie.
Proszę.
Nie.
Zero seksu przez calutki miesiąc.
Dobra, jeśli będziesz ją karmić, wyprowadzać na spacer.
Jesteście mamą i tatą? Tak.
Nie. Może raczej pokażmy, jakim jestem koksem. O, mogę teraz używać dwóch broni.
Ej, to nie sprawie.
Morda Klein, wróć, jak będziesz głównym bohaterem. W tej grze nikt mnie nie pokona.
Mów sobie co chcesz, Kirito, ale najlepszy gracz SAO wszechczasów to ja.
W ryj byś chciał? Dawaj na solo, ziom. Ha, ha, kurwa, au.
Wygrał Heathcliff.
Nie, oszukiwałeś.
Jak?
Jesteś Akihiko Kayaba.
O czym ty mówisz?
No przecież nikt inny by mnie nie pokonał.
Gratuluję odkrycia prawdy. Dawaj na ring.
Ty tak serio? Tak tylko palnąłem.
Ojoj.
Asuna, czemu?
Bo to jedyny raz, jak się do czegoś przydam.
I tak zginę, ty głupia suko.
No to giń.
Zginąłeś.
Włączam kody.
Co? To przecież bez sensu.
Zaorane.
Gratuluję wygrania gry.
To właściwie czemu uwięziłeś tylu ludzi w grze?
Prych, bo ja wiem.
To ma sens.
Jak stąd wyjdziemy, to tak ci obciągnę.
Okej, pobudka z Jiro, widzisz mi loda.
Obawiam się, że się nie obudzi.
A ty kto?
Główny zły tego wątku, który wkrótce ją poślubi. Ha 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 ha.
Dobra, panie Pedzio McGwałt, miłej zabawy z tym warzywem.
Tu kazirodztwo.
Sorki kazirodztwo, nie mam teraz ochoty. I co mam teraz zrobić?
Słyszałeś? Wyszedł nowy RPG.
Nie mam czasu na gry. Muszę wymyślić, jak uratować Asun. O chuj, można latać? No to lecim na Szczecin.
A ratowanie Asuny?
Kogo?
Masz czarne włosy i naprawdę dobrze grasz.
Tak jak mój brat.
Masz wielkie piersi, jak moja siostra.
A wiesz, że zakochałam się w swoim bracie.
Dobrze, że nie jestem twoim bratem.
Jesteś moim bratem?
Jestem twoim bratem?
Kurwa, nie wierzę, że zakochałam się w swoim bracie.
Kurwa. Zaczekaj, masz jeszcze u mnie szansę.
Od razu mi przeszło. No to wracajmy do gry. Tego bossa nie da się pokonać.
Ha, nie wiesz, z kim masz do czynienia? Jestem Kiri. Dobra, do dwóch razy sztuka.
Użyjmy mocy przyjaźni.
Właściwie ja tu tylko sprzątam.
Przedarłem się, uciekajmy stąd.
No dobra, jaki masz plan?
Zerżnięty z berserka. Griffith. O, to znowu ty. Jakim cudem tu jesteś?
Prych, bo ja wiem.
To ma sens. Włączam kody.
Co?
Co?
Jak?
Kayaba.
Kayaba.
Ostateczne starcie.
I tak to było. Uratowałem dziewczynę, pokonałem złego i po 2 latach męczarni w końcu uciekłem z tej gry. Pozostało mi już tylko jedno. Znowu zagrać w Sword Art Online.
Tak.
Ha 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 ha.
Kiedy się w niebo wzbijam się, odrzucam wszystko to, co ciąży mi, by mogła wstać i dalej iść. Siła uśpionych uczuć mych, uwolnić pragnie się, lecz wiem, że bez pomocy Twej nie zdziałam nic. Prowadź mnie przez ten dziwny, mroczny świat. Wtedy moje serce snu wiecznego wreszcie zbudzi się. Już zawsze pragnę z tobą być, w twe ręce oddam życie swe.
Kayaba. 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 Kayaba.
Najtrudniejsza rola życia.